Elo, elo, moi widzowie, tak jak mówiłem, że pogram jutro.
Bluey, Let's Play.
I Bluey, let's play. Let's play. I pogramy sobie znów w Bluey. Więc idziemy z tym. Nie. To już mieliśmy. To już mieliśmy. O, a teraz temu.
This episode of Bluey is called Kitchen.
Kitchen, czyli kuchnia. Więc będziemy grać sobie w kuchnię.
Let's try out some of these recipes on the fridge.
Potrzebujemy tutaj Bluey.
Bluey! Bingo!
Zobacz już to wszystko. O, i taka muzyka. Ho, ho, ha, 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 ho, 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 ho. Hu, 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 hu. A, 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 u. Dobra. Co my tutaj już mamy? Oj, zwaliłem niechcący sól i... Dobra, już. Ja, o Boże, ja nie, o Boże, ja pier papier. No żeż kurczę bele. Ananas sobie stoi na krześle i gra w szachy.
Place a fruit on an egg to make my delicious signature pavlova.
No co za widok, jaja jak berety. O mój Boże. Dobra, dajmy komuś skrzynkę. Komu ja dam? Nie chcę Blue. Chcę Bingowi. A nie, nie. On trzyma? O, dobra, trzyma. A cukierek to... Dobra. Niech ten Bingo. Trzymaj. I trzymaj. Oddawaj O, łatwo poszło. Teraz o fioletowy dlatego. A teraz... <coughs> Sorry. Ale mam kaszel.
Widać, że...
Quick, Dad's hungry. Let's make some food.
O, dobra. Szybko, szybko, bo minie czas. Dobra, niech sobie zjedzą szybko. Jedz, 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 jedz. To też, to też zjedz. Szybciej, nie, nie, nie ciebie. Zjedz, zjedz. Szybko, cook, cook. Co mam? O! Oh my God! Parówy, parówy. Parówy, parówy. A da się wziąć krzesło? Nie, nie da się, ale i tak. Trzymaj. I zjedzcie sobie to. Chleb plus pomidor to... Chwilę, wezmę sobie to. Mam nadzieję, że da się przybliżyć jak w Robloxie. Nie, nie da. Chwila, gdzie jest bułka, bułka, bułka? A mam już tutaj pomidora, tylko że bułka. O, jest tutaj jedna. Teraz chyba muszę pokonać. O, a to tak. Taki deserek, dobra, muszę powtórzyć. Bochenek chleba. A dobra. Teraz sałata. Sałata plus. U. To są takie rzeczy, że ja nie nadążę. Dobra, tutaj truskawka chyba, a tu banan. Są tu owoce, tak. O, w szafce nawet nie zauważyłem. Banan. Nie chcę. O, i truskawka. Uuu. O. Wow. What the fuck? What the fuck? Fy, fy.
Plus jajko. Uuu. Jajko plus jajko. Uuu, jajko plus jajko to... Chwila, wezmę to na stolik. Dobra. Dobra, za dużo się dzieje tutaj, za dużo, po prostu za dużo, za dużo. Odkładaj już to wszystko i wszystkich. A, na kolejny odcinek. Dun, dun, dun. A więc teraz tutaj. A więc okej. To już to wszystko nasz. To wszystko już na ten dzień. A więc trzymajcie się, byczki. Pa!